Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z premierą zdrapki Deszcz Pieniędzy. Koszt jednej zdrapki to jest dwa złote. Jak widzicie, z tyłu mamy osiem stopni wygranych. Najmniejszy stopień to jest dwa złote, a pierwszy stopień to jest ta główna wygrana, czyli czterdzieści tysięcy złotych. Także co, moi drodzy, zapraszam Was do oglądania. W zdrapce Deszcz Pieniędzy chodzi o to, że trzeba znaleźć yy, plik pieniędzy, to, yy, to się wygrywa, wpisałem do niej kwotę. Jeżeli to będzie symbol parasolka, to wygraną mnożymy razy dwa. Tofi, plecak, prezent, melon. Tu już mamy plik pieniędzy, także zaraz sprawdźmy, ile to jest. dwa złote. Palma, chmury, cytryna, ananas i róża. Ale jak widzicie, tutaj jest dwa złote pod tą zdrapką, gdzie ta zdrapka jest wygrana. Kolejna zdrapka, róża, cytryna, palma, awokado, konięczyna, ananas, chmury, prezent, plecak i balony, czyli ta zdrapka jest przegrana. Balony, cytryna, ananas, konięczyna, róża, chmury, tofi, awokado, plecak i prezent. Zdrapka przegrana. Plecak, awokado, prezent, melon, palma, balony, tofi, konięczyna, chmury i róża. Zdrapka przegrana. Tofi, palma, cytryna, plecak, konięczyna, prezent, awokado, ananas, melon i balony, czyli zdrapka przegrana.
Prezent, róża, plik pieniędzy, zaraz sprawdźmy, to jest pięć złotych. Melon, plecak, konięczyna, ananas, chmury, tofi i cytryna. Ale jak widzicie, tutaj jest piąteczka pod plikiem pieniędzy, czyli ta zdrapka jest wygrana. Plik pieniędzy, zaraz sprawdźmy, tutaj jest dwa złote. Tofi, palma, chmury, konięczyna, róża, balony, awokado, ananas i melon. Ale ta zdrapka jest wygrana. Odkładam ją na bok. Ananas, balony, róża, cytryna, melon, plecak, chmury, konięczyna, palma i awokado. Czyli zdrapka przegrana. Cytryna, awokado, plik pieniążków i to jest dwa złote. Prezent, konięczyna, balony, plecak, palma, chmury i tofi. Czyli ta zdrapka odkładam na bok, bo jest wygrana. I już ostatnia zdrapka, jeśli chodzi o premierę, deszcz pieniędzy. Plecak, balony, tofi, chmury, cytryna, plik pieniędzy i tu mamy dwa złote, awokado, ananas, palma i konięczyna. Także policzmy, ile udało się wygrać. Tu mamy dwa złote, cztery złote, sześć złotych, tu jest pięć, to jest jedenaście złotych i tutaj, gdzie jest dwa, to jest trzynaście złotych. Także podsumujmy, na zdrapki wydałem dwadzieścia złotych, a trzynaście złotych udało mi się wygrać, czyli jestem siedem złotych na minusie. Także co, moi drodzy, jeśli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to już wszystko, trzymajcie się ciepło, cześć.